W sieci i pojawiła się narracja o wielkim skandalu, czyli o polskim prezydencie, który miał rzekomo zażywać woreczki nikotynowe na forum ONZ. Najdalej w tym wszystkim poszedł Roman Giertych, który pośrednio zasugerował, że prezydent mógł zażywać kokainę, tworząc ankietę z podpisem: moim zdaniem człowiek uzależniony od kokainy nie jest w stanie pełnić żadnego odpowiedzialnego urzędu. Zgadzacie się ze mną? No tej fali pomówień opartych tak naprawdę na niczym nie da się opisać inaczej niż jako cyniczną i rozpaczliwą próbę przykrycia fundamentalnej kompromitacji. Jest to działanie skrajnie destrukcyjne i to na kilku poziomach. Po pierwsze, świadomie przenosi wewnętrzny konflikt polityczny na forum międzynarodowe. Jaki sygnał wysyłamy naszym sojusznikom, gdy w trakcie kluczowej debaty o bezpieczeństwie wschodniej flanki NATO część polskiej sceny politycznej i medialnej zajmuje się insynuacjami pod adresem głowy państwa, która towarzyszy delegacji?